Siema wszystkim, witam w nowym filmie. Dzisiaj bierzemy ludzi ze sobą i jedziemy do tajemniczego miejsca. Kinga, co ty robisz? Idziemy do specjalnego pokoju, ale Kinga nie wie jakiego.
Wyłącz telewizor.
Bierzemy jeszcze Kubę. Chodź, czekaj, ty już się ubieraj, idź tam. Idziemy jeszcze po Kubę.
Wow, siema.
Dawaj, gotowy jesteś?
Dobra, tylko zrobię sobie fryzurę jak Marcin Dubiel.
Lecimy teraz, jedziemy do tajemniczego miejsca, jeszcze kilka ludzi spotkamy na miejscu i będziemy robili wyzwanie. Będzie bardzo ciekawe. Dobra, jesteśmy.
Hello.
Niespodzianka. Wróciliśmy na studia. Jesteśmy w Politechnikum, ale idziemy teraz do pokoju, gdzie będziemy właśnie robić małe zakłady. I słuchajcie, mamy pomysł taki, że jeśli będzie 50 tysięcy łapek w górę, żeby zrobić tak, że jako ekipa wybierzemy ekipę.
Witam serdecznie z tej strony. My jesteśmy pod tym wejściem zakład elektroakustyki.
Radek. Musimy zejść po takich schodach. Nie wiem, czemu szeptam.
Kurde, z tobą to są zawsze jakieś niespodzianki. Gdzie my idziemy, stary?
To jest koniec. Muszę was się pozbyć niestety, więc...
Jakieś łapanie szczurów na czas?
Dobra, jesteśmy.
Nie, ja nie wchodzę tam sama, ja myślałam, że my razem wszyscy.
Halo?
Chodzisz.
Nie, ja nie.
Patrzcie, jak to wygląda. Nie sądziłem, że będzie tak mocne.
Halo? Ale i jaja.
O kurde.
Ej, to jest tak dziwne.
O kurde, nie spodziewałem się, że będzie tak mocno. Ej, już dziwnie tu...
Ej.
Nie, ja muszę wyjść, ja mam jakieś halucynacje. Dobra, jesteśmy, więc pokój wygląda zajebiście. Ja nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać wcześniej. A to wygląda coś jak z jakiegoś science fiction, naprawdę. Patrzcie to. Tutaj się kręci takim kręcidełkiem i zamyka się to. Idzie? O kurde.
Ja się boję.
Nie.
Oni mi każą jeszcze zgasić tam światła.
Tak, właśnie, żeby było najmocniejsze odczucie, to trzeba zgasić światło i ogólnie lokalizujemy się przez to, że też dźwięk się odbija od ścian, jak mamy zamknięte oczy, to od takiegoś możemy się zlokalizować. Tam się praktycznie nie odbija od ścian, nie da się wiedzieć, gdzie jesteś, co się dzieje, jest tak, ja nawet wszedłem bez tego wygłuszenia całkowitego i było bardzo dziwne. Kto wytrzyma minutę, dostaje 100 zł. Zobaczymy, kto wytrzyma najdłużej i oczywiście potem muszę im, kurde, wypłacić. Nie wiem, jak długo wytrzymają, mam nadzieję, że to nie będzie takie super proste. Kto chce pierwszy?
Ja.
O kurde.
Wow, mocny zawodnik.
Dobrze, dobra. Wsadzamy Kubę, sprawdzamy, ile Kuba wytrzyma. Zgasiliśmy ci tam światło. Jesteś gotowy? Ja odpalam timera. Będziemy liczyć twój czas. I ogólnie, jak tam krzyczy się, to nie słychać nic.
Kurde, stresuję się.
Nie wiedzieliśmy, jak się kontaktować w pokoju, ale jednak jest zasięg w środku, więc jak ktoś już będzie nie wytrzyma, wyciąga telefon, dzwoni do nas i otwieramy drzwi.
A jak ktoś zemdleje, to co wtedy?
To wygrywa.
Bo ja było...
To wygrywa sporo siana, mordo!
<laughs> To ja tam pójdę spać.
Wygrywa sporo siana i to ja bankrutuję. Dobra, Kuba, jesteś gotowy?
Gotowy.
Jak drzwi się zamkną, włączam ci stopera, zamykamy cię. Gotowy?
Gotowy.
Gotowy, zamykamy go. I od sekundy, gdzie drzwi będą idealnie zamknięte, Kinga włączy stopera. Ale zajebiste. Dobra, i start.
No, nie da się wyjść.
Tak.
O kurde.
Już 2 sekundy.
Kurde. Ale piszczy w uszach strasznie. Nie wiem, gdzie ja stoję w ogóle już. Jak mówię, nawet tracę taką, jakby nie umiem zlokalizować, jak daleko jestem od ścian. Uff.
I się boję, że zaraz coś uderzę.
Otworzymy za pół godziny, on...
A ile już tam jest? Ile minut?
Na razie 2 minuty.
To dużo.
Masakra. Ale jest tak cicho, tak spokojnie.
Zrobimy to maksymalnie pół godziny, nikt nie umrze, tam jest powietrze. Chyba.
No
Okaże się, dobra, Kuba poszedł na własną rękę pierwszy to.
O kurde, jak ta kamera harczy, jak jakieś duchy. Jezus, creepy as fuck. Boję się jakoś tak robić kroki tutaj w ogóle, bo jeszcze to jest taka podłoga, to jest taka siatka i ta siatka jest taka strasznie uginająca się tak. To nie jest zwykła podłoga, to jest jakbyście chodzili po linie. Ze stresu się lepiej nie <laughs> ruszać, jesteś w miejscu.
Czekaj, podsłuchaj, weź.
Ej, myślicie, że to będzie słychać?
Słyszałem, jak <laughs>
Ała, przecież miałem moje ucho tutaj.
puknęli mi do drzwi, bo są drzwi takie wielkie. Tam o.
Nic nie słyszę. Ja się martwię o niego tam.
On będzie słyszał?
Już 4 minuty.
O kurde, już się spać, bo to jest tak cicho, tak spokojnie. Jest tak ciemno, że się od razu chce spać.
Ale w kosmosie chyba, jak jest się w próżni, to nawet siebie nie słyszy człowiek, nie?
No, tylko w swoim kasku.
I głos jest taki basowy.
Gra.
Po 10 minutach sprawdzamy, w razie czego, czy żyje. Ciekawe, jakie jest poczucie czasu tam w środku.
Nie wiem, gdzie jestem. Wiem, że przede mną są tylko drzwi. Chyba przede mną, bo się starałem nie ruszać.
5 minut. 5 minut wytrzymał. Jezu, co jest? Czemu tak długo? Kurde, myślałem, że minutę nie wytrzymają i...
Może tam vloga prowadzić.
Może tutaj pode mną, za tymi kratkami są jakieś dusze, które chcą mnie zjeść. I jak zasnę, to już kurczę nie wstanę i zostanę wchłonięty w tą kratkę. W ogóle słyszę, jak mi serce bije i tak głośno. Nigdy w życiu tak mi serce głośno nie było.
6 minut.
Kuba byłaś.
No to nie. To normalnie tam siedzi na luzie?
Nie wiem, jestem ciekawa, co to jest.
Może śpi, bo on się nie wyspał dzisiaj.
Mógłbym tu zasnąć sobie. Nie wiem, idę spać. Nie wiem.
Ty już 7,5 minut Kuba wytrzymał.
Prowadzają.
Napisałem SMS-a, że mi otworzył jak najszybciej, bo jest już ciśnienie w głowie jest tak duże, że już mi głowa zaczyna boleć.
7,5 minut.
Napisał mi otwórz SMS-em.
Tak?
Tak.
Serio?
Tak.
Słyszę bicie swojego serca. Boli mnie głowa.
Może on tam wleje, weźcie go złapcie.
O, otwierają.
Halo?
Żyjesz?
Oh my god.
Kuba!
Gdzie on jest?
Poszedł. Żyjesz?
Kuba.
Żyjesz? Co, jak było?
Jak?
Nie wiem, słyszałem jakieś duchy w ogóle.
Co?
Serio?
A.
Jakie duchy?
Co? Ta kamera harczy.
No.
Jak się dasz do ucha, to jest...
Słyszeć ją? O kurde, ale dziwne.
Ja. <laughs> Ale jakie dziwne kolory teraz są.
Tak?
No wy macie takie strasznie blade twarze.
<laughs> Ej, natrzał się. Ej, ale czemu zdecydowałeś to 7 minut, 7 minut 40 wytrzymałeś?
Ej,
Nie wiem, już miałem takie ciśnienie w głowie.
Co się działo? No.
W ogóle słyszałem, jak mi serce bije.
A, najgorzej.
I ja tak mówię, o nie, dobra.
o ja.
Na początku myślałem, że okej, to potem się to zaczęło tak nasilać cały czas. Mówię, nie, dość, dość, nie chcę więcej.
Wytrzymałeś 8 minut. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem stóp.
Och,
Congratulations.
My się baliśmy, stary, tam zemdlałeś albo coś.
No jeszcze nie wiadomo, myśleliśmy, że coś się stało.
Przy tej końcówce, gdybym nie miał telefonu i nie miałbym się z wami, jakbyście mnie słyszeli, to by było masakra, bo ja już takie miałem jakieś rozkminy. W ogóle te kratki są strasznie straszne, jak się ruszasz, stoisz.
<laughs> No, ale totalnie nic nie widać?
Nic. Jest tak ciemno, bałem się.
Dobra. Dawaj Kinga na ciemno, dasz radę.
Nie, o nie ma mowy!
Napiszesz nam SMS-a, będziesz miała telefon z latarką w razie czego.
Nie!
Dobra, lecimy z Kingą. Ale zajebiście. Kurde, 7 minut, nieźle.
I can't wait every day for this time. Snow Christmas tree.
Ale to creepy wygląda w kamerze, popatrz na siebie. Popatrz na mnie w kamerze.
Nie mogłabym sama, serio. Jak tak patrzę w tą stronę i nic nie widzę i ja się boję, nie?
Nic nie widzisz? Bo wy u nas na kamerze widzicie jakby, tu jest Kinga i za nią widać jakby te panele, ale my nie widzimy totalnie nic. Jesteśmy w ciemnej dziurze.
A weź tak nic nie mów.
Dobra, zbliżają się do pierwszej minuty. Ja nie słyszę, żeby Kinga coś śpiewała.
Ding dong, ding dong, could you hear the sound?
Jak myślicie, ile dadzą radę? Piszcie teraz. I napiszcie nam, kto zgadnie, co to jest, to nie wiem, jakiś kurde telewizor chyba wygra.
Ja obstawiam. Co to jest? Ale co to jest?
No co to jest?
A jaki telewizor, gościu? Co jaki telewizor?
No ten na przykład.
A ty wiesz, co to jest?
No nie mam pojęcia, jakiś instrument albo jakiś...
No to skąd będziesz wiedział, że dobrze zgadną?
No sprawdzimy wtedy w Google przecież no.
Może sprawdzimy w Google Maps.
Piszczy ci w uszach? Bo mi piszczy w uszach.
Tak, cały czas piszczy, nie? Ej, ale serio, jak tak się odwracam, to jest mega creepy, bo cię nie widzę.
Nie oddalaj się, bo się zgubisz. Ja stoję nieruchomo w jednym miejscu.
Serio, ta kamera trochę szumi.
Dobra, mają minutę 15. Ja obstawiam, że Kinga będzie panikować bardziej, chociaż nie jest sama, kurde, i teraz mi ciężko obstawiać. Ile obstawiasz? Możesz napisać w komentarzach, ile obstawiacie, że wytrzymają. Ja myślę, że 5 minut.
Myślę, że 5 minut. No.
Ja myślę, że 4 minuty.
Wyobraźcie sobie, że nie słyszycie żadnego odbicia echa.
Ja słyszę tylko szum tej kamery teraz i w uszach taki pis, taki bzzz.
Tak, no. I taki ścisk w głowie, nie masz takiego czegoś?
Mam takie no, takie uczucie jakby tak, tak, taki przytłoczony jestem, tak.
Takie ciśnienie faktycznie takie. Ojeju, ale mnie ściska w głowie, serio, teraz mega mnie ściska w głowie. Jak o tym powiedziałam, to jeszcze bardziej.
A ile tu jesteśmy? Może z 2 minuty chyba dopiero, nie?
Dali radę 3 minuty na razie, zaraz będzie koniec mojego obstawienia.
Czyli jak będzie jeszcze 10 sekund i wygrywam.
No.
To yeah.
Jeszcze 10 sekund, no. Jakby teraz napisali SMS.
<laughs>
A wiecie co, mnie to najbardziej przeraża, że to zrobione zostało w latach 60.
60. chyba mówiła pani, nie?
I te wszystkie gąbki, te w sumie pióra, ona powiedziała, że nawet nie wie, co to jest w środku. Jak się spytałam, kto to zrobił, to nikt mi nie odpowiedział.
Tak, to jest tacy, wie pani, to było w latach 60., także no, tak się właśnie chwilę coś jasno zrobiło tam.
No.
A tam jest jakieś światło odbija, co to jest? Czekaj, widać to w kamerze? A to są jakieś...
Weź Radek, please, ja już wychodzę.
A, to się odbija światło. Serio?
Mi tak ściska w głowie.
No. Czekaj, jeszcze jest... Musimy iść na kolację dobrą jakoś. Czekaj, jeszcze z 30... Ile mamy już? Mamy z 5 minut będzie? Nie wiem. Straciłem poczucie czasu w ogóle przez to gadanie. I nie wiem teraz właśnie, ile tu jesteśmy nawet. Dobra, to napisz, że wychodzimy. Ja też chcę wyjść już w sumie. Nie wiem, ile tu jesteśmy.
Ej, ale nawet nie macie pojęcia, jak mi ściska w głowie.
Kurde, są SMS-y, ale nie od nich.
Może ja dostałem od Radka.
Ciekawe, co oni tam robią.
No to sprawdź.
Chociaż myślę, że Radek by do mnie napisał.
A tak samemu to ciężko, taką medytację.
Samemu powiem wam, że nie wytrzymałabym ani sekundy.
A teraz nam zrobią pranka i nas nie wypuszczą, o nie.
Na razie nic nie ma, na razie wytrzymują.
Ej, napisałaś, czemu nas nie wypuszczają?
Tak, napisałam, oni nas nie wypuszczają.
Specjalnie wiedziałem, teraz nas zostawią.
I oni nie odpisują.
Dobra, teraz odliczenie finalne. Masz jeszcze 20 sekund, żeby wygrać dodatkową stówę. Taką z góry, że już nieważne ile wytrzymasz, masz. Kurde. Koniec, ale słyszałem jakiś pisk.
Ja też przed chwilą, nie?
Słyszałem...
A! O Boże, wiesz co? Spróbuj krzyknąć!
A!
Czujesz takie pod koniec, jakby ci zatykało samemu uszy?
Tak, takie, <laughs> tak, od razu musiałem odchrząknąć.
A!
Jak to dziwnie w ogóle słychać, bo ty krzyczysz i tak się urywa nagle ten dźwięk, nie?
Tak! Jakby próbujesz krzyczeć, ale nie możesz!
Jak przez sen!
Otwórzcie!
Przysięgam, że słyszę krzyki, ale...
Ja też.
Ja cały czas patrzę w telefon.
Otwórz, otwórz. Słyszałem krzyki, nagle otwórz.
Otwórz,
Ja cały czas patrzę w
8 minut. Halo.
otwierajcie, otwierajcie.
telefon, bo...
Halo, dopiero chyba doszły teraz.
Jako że piszemy do nich, nam nie otwierają, to Kinga teraz zrobi takiego pranka i udawać, że wychodzi popłakana.
Albo nie wynoś mnie taką zemdlałą!
Halo?
Jesteście? Żyjecie?
Od 5 minut do was pisaliśmy.
Co?
Pomóżcie mi z nią, bo ona kurde zemdlała chyba czy coś, nie wiem.
Tak, ja.
No już, ja.
Jeszcze jakby leżała na ziemi, to spoko.
Boże, kurde, ja do was pisałam!
Ale ona się bała, pisała do was cały czas, a wy nie
Serio?
Gdzie?
otwieraliście.
Słyszeliśmy krzyki właśnie, ale patrzę na telefon.
Otwórzcie! Coś takiego?
Tak, ja się tak darłam!
8 minut, ale dużo wcześniej napisaliśmy, dużo wcześniej.
No, dużo wcześniej, po 5 minutach jakoś, albo po 4.
Serio?
O kurde.
Kurde, a my obstawialiśmy 4-5 minut, a pamiętacie dokładnie ile? I Radek napisał 32, a Kinga napisała 28, czyli było 4 minuty.
No.
Czyli wygrałem, kurde, i musisz minutę wytrzymać, żeby odzyskać tą stówę.
Ale było super. A to weź tam dalej, no czemu tu stoisz?
No bo nie, stary, nie możesz tak.
Ej, telefon!
Środek tam tutaj.
O!
O!
Gotowy?
Tak.
Nara.
No to siemka.
O, ej, puścimy muzykę, zobaczymy jak tu słychać muzykę. Powiem wam, że mega efekt słuchać tej muzyki. I cały czas mam ciarki, nie wiem dlaczego, czy to z emocji, czy co.
Jestem ochroniarzem. Nie, ale dalej mnie głowa boli.
You shall not pass.
O.
<laughs> Nadział się na to.
Ej, wyobrażacie sobie, żeby zasnąć tutaj? Wow. Ej, w sumie chciałbym mieć taką sypialnię, która tak wycisza. Ej, niby nic nie słyszę, ale w sumie słyszę jakby, nie wiem, jakiś szum taki. I nie wiem, czy to jest coś z otoczenia, czy to jest szum, który wytwarza mój organizm. Nie wiem, jakaś krew tam płynie, nie?
4 minuty jest, Maurycy, nawet 4 minuty to zbliżamy się. 3:30 tutaj, ale 30 sekund się spóźniliśmy, więc słyszeliście to stuknięcie?
No. I to nie wiem, czy to on? Nie, tam nie ma w co stuknąć.
Oh. Ej, nie wiem, czy to widać coś na górze, ale jak patrzę się w górę, to czuję się, jakbym był w jakiejś czarnej dziurze albo w takim tunelu, który jest nieskończony. Ej, ja cały czas mam ciarki. Telefon gdzieś tu położyłem swój. Fuck. Kurwa, gdzie jest telefon? Ej, zgubiłem telefon.
Ej, nie róbcie sobie jaj. Ała. I cały czas mam ciarki, a to nie jest zimno.
8 minut! 8 minut równo.
Jak tu wchodziłem, to myślałem, że sobie usiądę, będę sobie chillował, ale tu się nie da. Można popaść w taką pętlę myśli, że strasznie działa to na wyobraźnię. Mimo że tu nie ma żadnych bodźców dźwiękowych, ani nic nie widać, to od razu się uruchamia wyobraźnia. Jak tak robiłem, gestykulowałem, to tu jest taka siatka i się <laughs> normalnie skakałem. Ej, tu można skakać. Fajne. Nie wiem, czy to słychać, ale przełknąłem ślinę i normalnie czułem się jakby, nie wiem, jakbym zrobił to pierwszy raz w życiu. I znalazłem ścianę jakąś. Wy to pewnie widzicie, ja nie za bardzo. A co tam jest ciekawe? Ciekawe, czy coś mi się stanie, jakbym wciągnął tam... Ale by były jaja, ale by były jaja, ale by były jaja. Jakbym się wspiął po tym i bym napisał im SMS-a, a mnie nie ma w środku. To by było...
Na razie nie napisał nigdzie. Ej, śmiał się wcześniej, że miał sieć inną komórkową i nie dojdą te wiadomości, a może sam tak ma.
I nie wiem, ile tu siedzę już. Ja pierdzielę, tu się nie ma poczucia czasu w ogóle. Nie, ja cały czas mam ciarki i nie wiem nawet, gdzie jest wejście i wyjście. Mam ochotę, kurde, napisać im, żeby, nie wiem, albo mam ochotę użyć latarki, ale no, złamię zasadę wtedy. I zacząłem się stresować, bo cały czas przełykam ślinę, a to jest tak schizujące, jak się przełyka tu ślinę, że <laughs> muszę wychillować.
10 minut 30 sekund.
Dobra, otwieramy.
Powinniśmy sprawdzić 10 minut i zobaczyć, spytać, czy ok i zamknąć dalej.
No to możemy tak zrobić, no.
Dobra. Dobra, to dajmy jeszcze mu 30 sekund. Będzie równo do 11 minut.
Ja pierdzielę.
Maurycy! O kurde, otwieraj szybko, otwieraj szybko. Gdzie on jest?
Ja go nawet nie widzę tam.
Ty ej, kamera leży tak. Ej, włączcie światło w pokoju, jak się włącza?
Chodzę sam.
Leży tam. Leży tam.
Ej, ziom.
To jest.
Halo.
Ziom!
It's a prank, bro!
Wiedziałem, kurde.
<laughs> Ej, ale to było tak straszne.
Ile leżałeś?
Nie wiem, ile minęło. Ja mówiłem właśnie, jak zanim otworzyliście, że tu się traci poczucie czasu totalnie. I ja się zacząłem stresować już pod koniec i przełykałem ślinę ze stresu, ale to był tak straszny dźwięk, jakbym pierwszy raz przełykał ślinę w ogóle.
No. O kurde. Dobra, więc to jest koniec. Wszyscy wytrzymali tyle, ile wytrzymali. Ale powiem wam, że nie jest to przyjemne.
Z uszczerbkiem na zdrowiu?
No, nie jest to przyjemne.
No, to jest takie dziwne.
No.
Znaczy, może jakbyśmy przyszli tutaj nie nakręcając się, to może też by było inaczej, ale ja... A, będą mieli zajebisty dźwięk.
Idealny, taki
No, no, będzie tak.
Zajebisty dźwięk.
lektorski.
Mamy plan, że oprócz tego, co mówiłem wcześniej, jak jednak będzie 70 tysięcy pod tym filmem, to, w sensie łapek, zrobimy podobne, tylko z czym, Radek? Zapomniałem co.
Komorą kriogeniczną.
Komorą kryogeniczną, czyli komora taka, która jest na minus 180 stopni i kto wytrzyma tam najdłużej.
O nie.
To jest hardcore.
Mrożą.
Więc czekamy na was, możecie zostawić teraz, a my kończymy i idziemy, kurde, do domu i posłuchać, i jeść, jakieś inne rzeczy robić.
Jeść.
Mam nadzieję, że film się Widzimy się w następnym odcinku.
See ya!
Bye! I subskrybujcie, być na bieżąco, klikajcie. O, sorry, sorry, sorry.
O! Zawsze!
Słyszysz? Słuchaj uważnie.